Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam taki temat o muzyce, więc to wyszło stąd, że pewna znajoma się mnie zapytała. Chodziło o pewną kapelę, nie chcę podawać tytułu, ale ona jest katoliczką praktykującą i pytanie takie padło, czy może słuchać tej kapeli, czy nie może. No ja tutaj jakby nie mogę na to pytanie konkretnie odpowiedzieć, natomiast odpowiem na to pytanie poprzez moje doświadczenia, czyli poprzez to, czego ja doświadczyłem właśnie podczas słuchania muzyki, różnej muzyki. Czyli pierwsze, co powiem, to różaniec, modlitwa bardzo pomaga w rozeznawaniu. Można by powiedzieć, jeżeli chodzi o muzykę, to też jest to bardzo skuteczny takie skuteczne narzędzie w rozeznawaniu właśnie, czy muzyka jest dobra, czy muzyka jest zła do słuchania. No i tu jakby wynalazłem dwie rzeczy, czyli jakby rzeczy powierzchowne, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli słuchamy jakiegoś utworu. Czyli teraz co to są te rzeczy powierzchowne? To są przede wszystkim przekleństwa, czy są w danym utworze. Następne, czy nawołują do wychwalania jakichś bożków. Następne, czy nawołują do wychwalania jakichś demonów, bądź oddania im czci, bądź w jakiś sposób obrażają Boga lub świętych, lub czy to jest przykładowo poniżanie drugiego człowieka, agresja do jakiegoś człowieka, agresja do Kościoła, zachęta do grzechu. I to, co wymieniłem, to są dokładnie rzeczy powierzchowne, no i to się powinno wiedzieć. Jeżeli takie coś pojawi się w utworze, to przynajmniej ja tego nie słucham. Wyłączam i do widzenia z tym utworem. I teraz druga rzecz. Drugą rzeczą są odczucia. Czyli to jest bardzo ważne. Czyli jeżeli my, tak jak tutaj wspomniałem na początku, modlimy się na różańcu, trwamy w sakramentach, czyli jesteśmy w pełni w Bogu, wtedy Bóg nam wyraźnie pokazuje. I tu właśnie na przykładzie muzyki, czyli jak się czujemy po wysłuchaniu danego utworu, bądź w czasie słuchania tego utworu. I teraz, czy jest w nas niepokój, bądź złość, agresja, bądź pojawia się chęć przemocy.
Czyli to, co wymieniłem, nie? Wtedy nie należy słuchać tego utworu. Czyli to są odczucia dokładnie. Natomiast gdy podczas słuchania danego utworu mamy w sobie pokój i spokój, wtedy jest wszystko ok. Czyli to jest jakby, to jest wszystko, co mówię, to jest z mojego doświadczenia. I podam taki przykład. 2 lata temu byłem nad morzem i pewien znajomy mi zaproponował pójście dokładnie na dyskotekę. No i tam leciały różne utwory, dużo utworów leciało polskich i myśmy troszeczkę też tak tańczyli. Też tam była moja córka. No i jeden był utwór polski i oczywiście były w nim, no co jakiś tam trzecie czy czwarte słowo padało jakieś tam przekleństwo. Ja już nie chcę teraz mówić, o co chodziło. Ja w pewnym momencie, tak jak tu piszę, poczułem taki niepokój. I ten niepokój jakby był, ja go wyraźnie czułem, ale jednak nie szedłem, czyli jednak dalej na tym parkiecie byłem i ta muzyka się później się skończyła, później inne tam utwory leciały, później wróciłem do domu i na drugi dzień, kiedy się obudziłem, to dalej czułem w sobie ten niepokój, czyli czułem dokładnie, że coś jest nie tak, czułem, że coś się stało. Czyli wtedy miałem dokładnie taką myśl, żeby wziąć różaniec do ręki. Ja się bardzo często modlę różańcem, ale wtedy ta myśl była bardzo wyraźna. Ja wziąłem ten różaniec do ręki i się pomodliłem i ten niepokój mi odszedł, przeszedł dokładnie. Przeszedł mi i ja wiedziałem, że to jest właśnie ten niepokój był spowodowany właśnie słuchaniem, a nawet udzielaniem się, czyli jakby w tańcu, takim dopingiem po prostu w tej muzyce danej, która tam oczywiście, gdzie właśnie pewien ten wokalista przeklinał, nie? Czyli jakby to już było złe i to mi zostało wyraźnie pokazane, dlatego mówię, tu piszę o tym niepokoju. I drugi taki przykład, to kiedy wracałem z Polski, wracałem do Niemiec, bo ja w Niemczech mieszkam i mam płytę w samochodzie, też mam różne utwory i w pewnym momencie to leciało w kolejności, zaczął lecieć jakiś taki typowo metalowy utwór i powiem szczerze, że to był polski utwór, polskie słowa, ale też jakby zacząłem czuć tutaj niepokój, nie? Czyli wcześniej już słuchałem tej muzyki, słuchałem różnych innych utworów i byłem bardzo spokojny. Natomiast jeżeli ten metalowy, taki typowo taka ostra muzyka zaczęła lecieć, wtedy ja zacząłem po prostu czuć niepokój, nie?
No i ja powiem szczerze, że rzeczywiście mi się ta muzyka mi się zaczęła podobać. Zaczęły mi się nawet słowa podobać, które tam były śpiewane, ale ten niepokój, no, on był po prostu straszny. Dlatego w połowie też przełączyłem na inną muzykę i wtedy ten niepokój momentalnie przeszedł. Czyli to są właśnie te odczucia, kiedy my jesteśmy naprawdę z Bogiem, kiedy my trwamy w modlitwie, jesteśmy zjednoczeni z Bogiem, wtedy te wszystkie negatywne, takie zewnętrzne, niedobre rzeczy, one właśnie w ten sposób też są pokazywane nam, czyli przede wszystkim, jak tu mówię, niepokojem, coś, co wytwarza w nas niepokój i coś, co wytwarza w nas złość, to może być bądź agresję, bądź pojawia się jakaś chęć przemocy i wtedy moim zdaniem no nie należy tego słuchać, można zawsze przełączyć na jakąś inną muzykę. Natomiast gdy podczas słuchania, nawet kiedy się nie rozumie słów, bo czasami ja po prostu nie rozumiem wszystkich utworów, zwłaszcza tych po angielsku, ale jeżeli mam w sobie taki spokój i pokój, to jak najbardziej słucham. Natomiast kiedy się pojawi ten niepokój, to wtedy ja powiem szczerze, że ja się źle czuję w tym momencie i wtedy to nie jest warte w ogóle słuchanie tego utworu dalej. Ponieważ no nawet mówię, jadąc, prowadząc samochód, kiedy ja się po prostu źle czuję, to już nie jest żadna jazda i wtedy po prostu wyłączam bądź przełączam na inny kanał. Jeżeli to z radia leci, to też ściszam bądź wyłączam, no po to, żeby się po prostu czuć normalnie, żeby mieć pokój w sobie i spokój. Także tym się dzisiaj krótko dzielę i myślę, że komuś też pomogę. Dziękuję i z Panem Bogiem.